Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MrOskaer, a to jest drugi odcinek serii Zagrajmy w Blacklight Retribution. W tym odcinku zagramy sobie kolejny mecz.
Objective: eliminate hostile agents.
Na razie jest wyszukiwanie. Okej, dołączyliśmy grupę, czyli mamy dwa do czterech. Spoczko, spoczko. Tam masz jakiegoś gościa. Załatwisz go? Teraz pytanie, gdzie on jest. Dobra, już jeden, jednego zabiliśmy. Ma strasznie mało H P, trzeba iść kupić. Okej. <clears throat> Okay. Zabili nas od tyłu. Mamy jeden do jednego. Jest spoczko. Nie będę narzekać. Jedziemy dalej z tym koksem. Okej, tam jest ten, co nas zabił, jeśli się nie mylę. Wow, cztery H P. Ja stąd uciekam. Dobra, tu już ich nie ma. Tam jest ten mister coś tam. Gdzie oni są? LOL, tu jest! Wow, tu. Dobra, idziemy na następnego, a następny będzie na przodzie, o ile nam już go nie wyeliminują. Dobra, tu się schowam na razie, żeby obczaić, gdzie on jest. Tam idzie. Dobra, zabiliśmy go. Przeładuj broń. Tu jest kolejny. Za- zabiliśmy go? Tak. Dobra, przeładuj nam broń. Wow, ile ich tam jest. Szybko, szybko, szybko. Gdzie to jest do kupywania? Yy. Aha, tu. Co się stało? Oj, miałem małego laga. Kolejny zabity. Tu jest. Press E. Szybko. Dobra. Tam jest, e, dokładnie wam powiem, G, G X Strike. Jeśli się nie mylę, to będzie tu po naszej prawej. Tak, tam jest.
Tego nie będę biegnąć. A i zabił nas, brawo. Jesteśmy drudzy jak na razie w tabeli. E, różnimy się tylko dwoma za... killami, o tak powiem. E, dobra, obczajmy sobie bazę. Tutaj jest kolejny ziomek. Zabiliśmy go. Obczajamy kolejnego. Tam jest ich strasznie dużo. Tylko boję się, że mnie zabiją. Tam do nich pójdę. Wow, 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 wow. Dobra. Przepraszam, mój błąd. <clears throat> Ale różni nas tylko jedno zabicie i osiemdziesiąt pięć punktów, więc mamy szansę na pierwsze miejsce w naszej grupie. Z tego co widzę, nasza grupa przegrywa dwoma killami. Dobra, trzema. Wow! Wow, granat! Run away! Run away, fuck off. Potek nas zabił. Jest, brawo. Dobra, różnimy się już. dwieście punktów ma więcej ode mnie, ale ważne, żeby nasza drużyna wygrała. Tu go chyba widziałem, ale mniejsza z tym. <laughs> Sorry, że tak mówię, mniejsza z tym. Gdzie on jest? Aha. Spoko, tam uciekł. Brawo, na... LOL! Ale się wystraszyłem. No i nas zabili, fajnie. No siema. I znowu dwoma przegrywamy. Okej, tu jest na górze. Weź go ze snajpy. Dobra, ja idę na niego. Zaraz wracam. Tylko nie gadajcie, że już mi go zdjęli. O kurde, wyczaił nas. Aha. Dobra. Mniejsza z tym. Jesteśmy trzeci w tabeli. I cały czas giniemy. Cały czas. <sighs> To jedno pytanie, gdzie on teraz jest? LOL. No dobra, idziemy naokoło. Czyli mogę już powiedzieć, że przegraliśmy mecz. Wiedziałem. No i fajnie, zabił nas dwóch. Jednym granatem. Ci co... Mm, dobra. Trzeba ogarnąć się i wziąć się do roboty. Schowaj się. Wow, uciekaj.
Ło, granaty się sypią jak po maśle. Mm, co to było? To oni mi się do systemu? Oni się chyba do systemu naszego włamują. Fuck off. Dobra. Przegrywamy jedenastoma killami. To jest strasznie dużo. Jeszcze trzy minuty zostały. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Możemy tego nie nadrobić. I może być już po nas. Więc możemy się pożegnać z wygraną, ale ważne, że jesteśmy... Wow, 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 wow. Tego to nie zauważył. Okej, szukamy kolejnego. Tam jest robot, dobra, idę naokoło. Siema, ziom. Oj, <laughs> nie wyszło. Hobby zero zero jeden nas zabił. <clears throat> Ale ich tu się sypie. Boże, ile ich jest. Nie wiem, do którego iść, tylko się boję, że na robota trafię. A jak na robota trafię, to mam szansę zero przecinek zero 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 jeden na przeżycie. No chyba, że już jest tak wykończony, że może kogoś zdejmę tak, o.
Mission objective approaching critical mass.
Okej. O cholera. Wiedziałem, że headshota mi zasadzi. Musiał, musiał. Dobra, mamy dziesięć do dziesięciu, czyli różnica jest jeden zero. Jest dobrze.
Two minutes till exfil.
Kurde, ile ich tu jest. Dobra, w którą stronę idzie? Tam jest kolega nasz. Dobra, zabiliśmy Bipstara. Spoko nas. Tam robot. O, tam nasz jest kolega. Come to papa. Mamy asystę. Potek. Kolejny raz. Tam jest nasz kolejny kolega. Mam nadzieję, że go zejdziemy tak jak tego potega. Dobra, niech się naładuje. Ja nie mam za wysokiego levela. Yy. Dobra, tam jest. Myślałem, że mi go zdjęli. O nie, za-, zdjęli nam go. Kurczę. O lol, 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 lol. Ile tu jest naszych kolegów.
Mission objectives nearing completion.
Come to papa. Właśnie, muszę się zrewanżować. No właśnie.
Till exfil.
Ty mnie ostatnio zabiłeś, to teraz czas na mojego. Tam jest ten Bipstar. Może zdążymy. Mamy pięćdziesiąt sekund. cztery kile. Szybko wsiadaj. Ja pójdę na tego hobbita.
Fuck, headshota mi zasadził. Dobry jest. Dobra. Hobby. Zrewanżuję się, jak cię jeszcze znajdę.
thirty seconds till exfil.
Tam jest Bipstar. Dobra, idę się wyżyć na tym Bipstarze. Come to papa Bipstar. Tu jest kolejny, Boże. Ile ja się nachodzę? Jeszcze jak nas zajdzie. Dobra, tam poszedł. Ja już go obczaiłem. Go. Nie zdążymy. pięć, jeden. <clears throat> Dobra. Przynajmniej jesteśmy drudzy w naszym zespole. czternaście killi, jedenaście deadów. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Cześć, trzymajcie się.